Które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kisa. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza. Dla mnie się wołają na mnie rich bitch. Wszystkie twoje otwierają tam.
Nie wiem. Dzień dobry, widzowie! Już dawno zacząłem nagrywać, ale dzień dobry! Dzisiaj nagrywam, jak gram w Brawl Stars. Jak widzicie, mam mało pucharków, ale mogę stworzyć klub chyba. Mogę! Ej, patrzcie. Yy, dołączajcie do klubu. Czekajcie. Minecraft, do, dołączajcie. Czekajcie, jaki opis? Czekajcie, widzimy się, jak stworzę opis. S- Dobra, stworzyłem opis. Opis jest: jak dołączysz, dajesz lajka. Jestem. Jak ktoś dołączy, to będzie fajnie. Widzimy się, jak będę grać. Dobra, widzowie, jestem. Zniszczę te skrzynki. O nie! O nie! Zginę! Widzowie! Widzowie, ja zginę! Ja zginę! Ja nie mogę. Co ja teraz zrobię? O nie! Co ja teraz zrobię? Widzowie, ona mnie ciągle goni. Mona Lisa! Nie! Co ja mam zrobić? Patrzcie, czekajcie, może to ją skusi. Kurczę! Piąte miejsce! Trzy pucharki! Serio! Ja nie mogę. Przynajmniej coś. Przynajmniej coś.
Nie, nie. Dobra. Widzowie, zapraszamy kogoś. Nie. Gramy jeszcze raz. Widzimy się? No, jak będę na rundzie. A, bije mnie! Nie będę tego komentować. Lecimy. Zniszczymy sobie tą skrzyneczkę. I, i kampimy. Ktoś będzie przechodził, zabijemy go. <gasps> O nie, widział mnie jeden. Nie zauważył mnie. Dobrze, że tu nie weszedł. O nie! Zostaw mnie. Zo- On mnie chce zabić. Jest! Uciekłem.
Słyszysz?
Uciekłem. Nagrywam. O ja pier... Widzowie zabili mnie. Nie mogę. Widzimy się w następnej rundzie.
Trzeci już, nie?
Dobra, widzowie.
Trzeci już szkoły?
Moi drodzy, jeżeli chcecie odcinek z Minecrafta, piszcie w komentarzach. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Boję się, że w krzakach ktoś jest, ale idę. O nie, wiedziałem.
Co? Czy co tam jest?
Uciekam. A jak to nie był ten? Siema. Skacz do mnie.
Złapię cię! Spokojnie! A! Pomóżcie mi! Ej, będę tu kampić. O nie, necior! A! Ja nie mogę! Zostaw mnie! No, ale się wkurzyłem. Widzowie, za chwilę będziemy mieć skrzyneczkę, więc widzimy się później po prostu. Dobra, widzowie, mam skrzyneczkę i otwieramy. Trzy, proszę, trzy. Nie! O nie, to są jakieś jaja. Nie dość, że mam słabe konto. O nie. Widzimy się na rundzie. To znaczy, jak już zdobędę kolejną skrzynkę. Dobra, widzowie, widzimy się jutro, jak odcinek z Brawl Stars, ale będę robić opening. Bo żetonów mi zabrakło, więc sobie jeszcze troszkę, bo to jest krótki odcinek, to jeszcze troszkę rundek. Jedna tam, dwie, nie wiem. Może jedna. Widzowie, w ogóle nienawidzę tej mapy. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie tą mapę. Nie ma teamowania się. Nope. Nope. Mam ulta. Teraz. Skakać tam? I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć. Nie. Żartowałem. W ogóle dajcie subskryp... A, nie będę żebrał. Nie będę żebrał. Możecie robić, co tam chcecie. Tylko proszę. Nic złego. I raz, i dwa, i trzy. Zawsze tak lubię robić. Tak lubię zawsze robić. Patrzcie. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć.
W ogóle ja ją nie dropnąłem w skrzynce, tylko za darmo dostałem. A! O nie! Nie wierz! Skąd mam żetony? Widzowie, na szybko ostatnia rundka! Szybko! Dobra, lecimy, lecimy. Zabijamy tego chłopa. Chłop, chłopa. Czy tam debila. I, przepraszam, że tak powiedziałem. Tylko się stresuję. Jest! Chodź tu! Chodź! No chodź tu, proszę. Co? Chłopie. Ta Shelly mnie wkurza. Patrzcie. Idę do niej. Nie! Ale jej pranka zrobiłem. Dobra, idę na środek krzaków. Pierwszy raz to robię, bo się boję tam iść, bo zginę. Tak czuję. O nie! Ej, napiszcie w komentarzach, czy za, czy za, czy za głośno mówię. Bo czasem ryczę. Dobra. Skaczę! Nie! Nie! Widzowie, co mam powiedzieć? To jest koniec odcinka, ale na koniec jeszcze sobie odbierzemy te żetony do Edgara. Możemy jeszcze jedną rundkę zagrać. Ale ostatnią. Bo jeszcze na Minecrafcie muszę coś nowego zbudować. I będzie odcinek... Yy, nie wiem jaki. Nie, nie wiem, czekajcie. Wymyślę. Odcinek będzie... Yy... O! Możecie wygrać słuchawki, więc dajcie lajka. Ten, kto pierwszy w komentarzu da złote serce, wygra słuchawki. Widzowie, żegnam się. Aha, przepraszam, żegnam się.